Hejo, tu Dominika. I w dzisiejszym filmiku chciałabym powiedzieć parę słów na temat tego, dlaczego nie chcę już nagrywać porad na swoim kanale. Prawdopodobnie znaczna, znaczna część z Was zna mnie dzięki moim poradom, które swego czasu nagrywałam. I zacznę od całkowitego początku. Gdy założyłam ten kanał ponad 3 lata temu, to drugim moim filmikiem bodajże był filmik związany z uroczymi zachowaniami chłopaków, czy coś takiego. Wiadomo, części widzów się podobał ten filmik, znacznej większości prawdopodobnie nie. Natomiast osoby, które coś dostrzegły, coś dobrego w tym filmiku, we mnie, zaczęły zostawiać komentarze pod filmikiem i prosiły mnie, żebym nagrywała coraz to nowe filmy związane ze związkami, filmiki zawierające porady, czy to jak poderwać chłopaka, jak poderwać dziewczynę, jak zagadać, tego typu rzeczy. I na początku wychodziłam z założenia, że skoro coś takiego podoba się ludziom, to czemu by tego nie nagrywać? Bo prawdę mówiąc, gdy zakładałam kanał, nie miałam określonej jakiejś wyraźnej ścieżki, którą chcę podążyć. Nie miałam określonej tematyki, jakie filmy chciałabym tworzyć. Dlatego stwierdziłam, skoro ludzie, moi widzowie podsuwają mi pomysły, to czemu by za tym nie pójść? I faktycznie tworzyłam dużo filmów w stylu rzeczy, które nie podobają się dziewczynom, chłopakom, jak poderwać dziewczynę nawet jeśli nie jest się atrakcyjnym facetem i tego typu filmy. I szczerze mówiąc, po opublikowaniu tych filmów byłam niesamowicie z siebie dumna, niesamowicie szczęśliwa, bo zyskiwały one naprawdę dużo widzów, dużo wyświetleń. No i wiadomo, że każdy twórca cieszy się z tego typu sukcesów. Jednak to nie byłam do końca ja. To znaczy, widzicie, tak jak powiedziałam, ja kierowałam się tym, o co prosili mnie widzowie. Oni podsuwali mi pomysły, wy podsuwaliście mi pomysły, a ja je po prostu realizowałam. Wiadomo, każdy tego typu film musiałam stworzyć od zera, musiałam go wymyślić, czasami nawet rozpisać, jednak sam pomysł nie wynikał ode mnie. I to nie jest tak, że każdy twórca musi wymyślić film od początku do końca. Często zainspiruje się czymś, co zobaczy u innego twórcy i jest to jak najbardziej w porządku. Jednak w moim przypadku nie była to typowa inspiracja czyimś pomysłem, a w pełni realizowanie pomysłów innych ludzi. Dodatkowo, gdy patrzę na te filmy z perspektywy czasu, nie mogę stwierdzić, żeby mi się one podobały. Były one takie bardzo typowe. Nawet jeśli nie kopiowałam pomysłów innych youtuberów, to na naprawdę wielu kanałach możecie znaleźć praktycznie to samo. A na pewno nie chciałabym być tak całkowicie nieoryginalna. Jednak oryginalność to jest to, co bardzo cenię u każdego twórcy. Najgorsze, że praktycznie od początku miałam pewien dylemat, bo te filmy, o których mówię, zawsze przynosiły mi najwięcej wyświetleń, były najbardziej popularne. Oczywiście przyciągały też największą ilość hejterów, ale z tym zawsze trzeba się liczyć. No ale z drugiej strony były to moje najgorsze filmy. Według mnie przynajmniej. I po prostu jakiś czas temu stwierdziłam, że kończę z tym. Nie nagrywam tego typu filmów, nie nagrywam już porad. Chcę od tego odejść, chcę zmienić mój kanał na lepsze. Chcę, żeby się stał bardziej artystyczny, żeby zawierał więcej moich przemyśleń, więcej pogadanek psychologicznych, jak to je nazywam. No i czy to faktycznie zmieniło na lepsze mój kanał? To, że podjęłam próbę jego zmiany? Nie. Ponieważ za każdym razem, jak wchodzę na YouTube'a, to jedyne komentarze, jakie ludzie zostawiają pod filmikami, zostawiają pod właśnie tymi poradami, pod tymi filmikami na temat związków, chłopaków, dziewczyn. I bardzo często mam wrażenie, że te komentarze stają się coraz głupsze, coraz bardziej prymitywne. Zostawiane są przez coraz młodsze osoby. Być może w tym momencie jesteście już trochę znudzeni tą moją paplaniną, ale mimo wszystko chcę, żebyście trochę zrozumieli, dlaczego nie chcę już nagrywać tego typu filmów. Po prostu nie czuję tego. Zdecydowanie bardziej wolę nagrać filmik z jakiejś podróży, czy filmik bardzo luźny, pogadankowy, choćby nawet taki jak teraz ten. I jeśli oczekujecie ode mnie filmików tylko z poradami, to możecie śmiało odsubskrybować ten kanał, bo najprawdopodobniej nie znajdziecie już na nim takich treści, przynajmniej takich nowych treści. Jak najbardziej wiele osób wciąż zadaje mi pytania, prośby o porady na Facebooku, czy zdarza się bardzo rzadko na Snapchacie i jak najbardziej odpowiadam na nie. Nigdy nie mogę zapewnić, że moja odpowiedź będzie w pełni rzetelna, bo ja zwyczajnie się nie znam tak profesjonalnie na psychologii. Mogę jedynie Wam przedstawić porady, które wynikają z moich doświadczeń, z moich obserwacji, ale jeśli Wy uważacie mnie za osobę godną zaufania, osobę posiadającą większą wiedzę na pewne tematy niż Wy, no to jak najbardziej śmiało do mnie piszcie, nie ma problemu. Wśród Was na pewno istnieje również grupa osób, które najbardziej lubią moje porady, dzięki nim zasubskrybowały ten kanał Jednak jestem przekonana, że spodobają im się również moje nowe produkcje, te, które na Was czekają. Pierwsze z nich pojawią się w te wakacje. Nie mówię, że będzie to coś naprawdę wielkiego, ale mogę Was już teraz zapewnić, że będę starała się zwiększać jakość moich filmów, jakość montażu. Bardzo bym chciała nagrywać czasami filmiki na zewnątrz. Jedynie dzisiaj za bardzo nie mam takiej możliwości. I mam nadzieję, że te filmy staną się trochę bardziej miłe dla Waszego oka. Jestem pewna, że wkrótce zrozumiecie, o co chodzi. Jeszcze jeśli chodzi o te moje filmy z poradami, to prawdę mówiąc ostatnio coraz częściej zastanawiam się, czy by po prostu nie usunąć tych filmów. Czy by nie zmienić ich ustawień na prywatne. Oczywiście liczę się z tym, że moje wyświetlenia po prostu by spadły dramatycznie i że moje znikome zarobki stałyby się totalnie zerowe, ale myślę, że ten kanał dzięki temu mógłby zyskać na takiej świeżości, że treści, które bym od teraz dodawała, mogłyby zdecydowanie zdominować ten kanał, na czym mi naprawdę zależy. Jednak przynajmniej raz na kilka dni, również pod tymi moimi nielubianymi przeze mnie filmikami dostaję komentarze bardzo pozytywne, w których ludzie mi bardzo często wręcz dziękują za to, że właśnie zrobiłam taki filmik. Także tutaj pojawia się właśnie ten dylemat. Naprawdę czasami nie wiem, co zrobić z tymi moimi filmikami. No ale może Wy macie jakieś propozycje, pomysły, co uważacie za najlepsze w tej sytuacji. Koniecznie dajcie mi znać o tym w komentarzach poniżej. No, trochę się rozgadałam. Być może dla wielu z Was nie było to zbyt ciekawe, ale mam nadzieję, że dla tych moich stałych widzów, którzy oglądają każdy lub prawie każdy filmik, no to może to być dość istotny filmik. Taką mam nadzieję. Oczywiście w komentarzach poniżej możecie dawać mi znać, jakie filmiki chcielibyście, żebym nagrywała w stylu właśnie psychologicznych pogadanek i tego typu filmików. I ja jak najbardziej chętnie będę się sugerowała waszymi pomysłami, ale tylko sugerowała. <laughs> No dobrze, jeśli ten filmik Wam się spodobał i jeśli czekacie na moje nowości, na moją przemianę na kanale, no to koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Wtedy będziecie informowani o wszystkich nowych filmikach. No dobra, no to ja teraz idę i widzimy się już bardzo niedługo.